Jo, dzień dobry, witam serdecznie, ja jestem Maciej i staram się dołączyć do Magów Bram, a od czegoś trzeba zacząć, dlatego trenuję otwieranie portali i rzucanie iskier. A do tego wszystkiego otwórzmy jeszcze Aeon's End Wygnańcy. Na początek, aby wejść w świat Aeon's Enda, przyda nam się instrukcja. W tej podstawce, tak samo jak w nowym początku, znajdziemy kampanię i tutaj mamy właśnie broszurę opowieści, w której znajdziemy opis fabularny całej naszej ekspedycji. I ta broszura zmienia ekspedycję w niesamowitą opowieść o uniwersum Aeon's End, jakiej dotąd nie było w serii. Następnie znajdziemy kartkę Stop, która poinstruuje nas, jak poruszać się po pudełku, aby niczego sobie nie zespoilerować związanego właśnie ze wspomnianą wcześniej kampanią. Następna instrukcja o nazwie Koniec ekspedycji, która powie nam, jak przygotować grę do kolejnych własnej ekspedycji po skończeniu kampanii. Pod instrukcjami znajdziemy planszę związaną z jednym z Nemesis w tej grze, z eksperymentem sto pięćdziesiąt trzy, a następnie możemy zobaczyć żetony, które są w większości Wam dobrze znane, ponieważ mamy tutaj żetony życia o nominale jeden i pięć oraz mamy tutaj jeszcze żetony mocy, a także coś nowego, czyli bramę jednego z bohaterów, dokładnie Takurena. Na drugiej składce znajdziemy żetony kolejności, które będziemy przypisywać do poszczególnych graczy, w zależności od liczby graczy w rozgrywce. Znajdziemy żetony ładunków, które będziemy dodawać do naszych magów bram. Znajdziemy także coś nowego, czyli gry-, glify Zany, które są związane z jedną z nowych magów bram, a także żetony paszczy używane podczas gry przeciwko eksperymentowi sto pięćdziesiąt trzy, czyli naszemu Nemesis. Jak w każdej grze Aeon's End znajdziemy elementy tekturowe, takie jak bramy dla każdego z graczy. Obok naszych bram znajdziemy dwa znaczniki życia, jeden należący do Nemezis, z którym będziemy walczyć, oraz drugi dla naszego miasta Gravehold. Następnym elementem są czterej asymetryczni magowie bram, czyli Kel, Ilia, Takuren i Zana, a także nasz pierwszy Nemezis, czyli właśnie wspomniany wcześniej eksperyment sto pięćdziesiąt trzy.
Z racji, że w tej wersji podstawowej mamy kampanię, to znajdziemy także koperty, na których jest ładnie napisane nie otwieraj bez wyraźnego polecenia. I mamy takich kopert siedem, mogą się w nich znajdować nowe żetony, nowi magowie, nowe nemezis i w sumie nie wiadomo co jeszcze, może tam jest coś, co nas zaskoczy. Na dnie pudełka znajdziemy jeszcze woreczki strunowe, które pozwolą nam utrzymać porządek w pudełku po wypchnięciu wszystkich żetonów i zostały nam jeszcze karty. Pierwszym elementem łatwo dostępnym są e, przegródki, ponieważ tych kart będzie przybywać coraz więcej, będziemy otwierać nowe zestawy kart i dzięki tym przegródkom będziemy mogli utrzymać porządek w pudełku. Czas na pozostałe karty. Jak możecie zobaczyć, jest ich naprawdę sporo tutaj w pudełku, ale nie będę wam wszystkich pokazywał z tego względu, że na każdej talii jest napisane stop, co przypomina wam, żeby nie otwierać wszystkich kart, po to, aby nie zepsuć sobie, nie zespoilerować właśnie kampanii zawartej w tej grze. Ale żeby pokazać wam chociaż ciupkę tego wszystkiego, otworzymy talię A jeden, która jest tą najbardziej podstawową. W talii jeden A znajdziemy karty, dzięki którym będziemy mogli stworzyć nasz pierwszy rynek podczas rozgrywki aeon's End, czyli mamy tutaj klejnoty, znajdziemy tutaj artefakty, a także nasze zaklęcia. Jestem tak bardzo ciekaw, co znajduje się w tych taliach, dlatego pozwolę sobie jeszcze otworzyć talię jeden B. W talii jeden B znajdziemy karty przypisane do poszczególnych magów, czyli mamy tutaj podstawowe klejnoty, podstawowe iskry i karty przypisane do każdego z magów bram. Następnie mamy karty tury i pomoc dla gracza. Takich talii w sumie mamy jedenaście w pudełku do otwarcia, więc jest co robić, ale nie będziecie tego otwierać wszystkiego naraz, tak jak już powiedziałem, tylko z biegiem rozgrywki, z każdą kolejną partią będziecie sobie odkrywać coraz więcej nowego aeon's Enda. Także jak mogliście zobaczyć, w tym aeon's Endzie jest po prostu jeszcze więcej Super aeon's Enda z mini kampanią, co, która daje nam taką nutkę legacy, właśnie przez to, że nie otwieramy od razu całej zawartości pudełka, tylko to dawkujemy sobie powoli. Ja też nie chcę dokładnie tego teraz otwierać, bo bym sobie sam zaspoilerował, a przygoda związana z tą grą jeszcze przede mną. A jeśli podoba Ci się to, co robimy na kanale Portal Games, to zachęcam do subskrypcji. I z tego miejsca dziękuję za obejrzenie tego materiału i widzimy się przy kolejnym. Trzymajcie się, cześć!